Kiedyś było tak, że tu były stare żarówki nieenergooszczędne. Te żarówki się nazywały żarowe i chcieliśmy zmienić na nowe LEDowe sterowane na Wi-Fi versus disco versus normalne na Wi-Fi. Zapraszam do oglądania. Oto one. I to żarówki LEDowe energooszczędne. Nowe. Zaczynamy zmieniać na nowe światło, nowe żarówki LEDowe, energooszczędne. Teraz je musimy skonfigurować. Pokażę wam, jak te żarówki wyglądają tak naprawdę. A tu już jest odnowiony żelandor z nowymi żarówkami LED, czyli zmodernizowany ten żelandor już jest. A tutaj niestety kinkiet nam się zepsuł, ale po prostu nie szkodzą dwa żarówki, że są założone, bo po prostu nie chcieliśmy do tego kinkieta założyć trzeciej żarówki z powodu tego, że mogła zrobić zwarcie, bo był kinkiet rozwalony, więc dlatego nie włożyliśmy i zostały dwa. Ale po co dwa? Ważne, że oszczędzać energię i po prostu są już te żelandore, już działają.
Teraz ten żyrandol będziemy zmodernizowany włączać. Czas start. Zobaczcie, jak pięknie świeci. A tutaj skleiłem taśmą jeden włącznik, żeby nie było nim wyłączać, bo jak się włączało środkowy kinkiet, to gasł i był ciemny, dlatego zablokowałem ten włącznik i dlatego tak zrobiłem żyrandol. A teraz czas przetestować nowe żarówki LEDowe Smart. I co, fajne? Teraz zobaczymy inne funkcje.
A tutaj wam pokażę filmy, co były kiedyś nagrywane.